Dzień dobry. Witamy na moim kanale. Witamy. Witam, witamy. Witamy na moim kanale, na naszym kanale. Ja, Jola i Szkodnik. Idziemy dzisiaj zjeść lokalnie, czyli idziemy do sieciówki zwanej Harvester. U nas ten bar się nazywa George Stephenson, bo jest przy Stephenson Avenue. Tak się nazywa. Mamy blisko, więc idziemy dzisiaj na żeberka, bo ktoś mi polecił, znaczy nie polecił, przypomniał mi, że są rewelacyjne żeberka. Jadłem tu żeberka chyba 3 lata temu. Zobaczymy, czy smakują to tak samo jak wtedy pysznie, także będzie pysznie, ale czy będzie pysznie? W angielskim typowym barze, tam sobie darty się dzieją. Luna sobie siedzi, siadaj Lunka. Siedź tu, tak, ty lubisz ten bar, nie? Zawsze ci coś skapnie tutaj ze stołu. Także będziemy sobie zaraz zamawiać jedzonko. Tak jak mówiłem, jesteśmy w George Stephenson. Przebranżowił się od dziadu na Harvester. Zamawiamy z aplikacji, będą żeberka, będzie, nie wiem co moja żona będzie zamawiać, ale ja testuję żeberka dzisiaj. Mam ochotę właśnie na żeberka, dawno nie jadłem. Tak jak mówiłem, można tu, chodź tu dzido! Można tu z psem. Ona się panoszy tutaj jak ostatnio jak tu jedliśmy, wyobraźcie sobie, że poszła do kuchni. I no, taki jest pies, który lubi zwiedzać, więc dobra, zamawiamy i będę wam pokazywał na bieżąco co i jak. Oczywiście do żeberek nie może zabraknąć czarnego złota, że irlandzkie, najlepsze. Byliśmy w Irlandii i powiem wam, że w Anglii tutaj nie smakuje tak samo jak w Irlandii. Wiadomo, świeże zawsze lepsze. Jeżeli macie okazję pojechać do Dublina i zobaczyć Tower House. Tower House to się nazywa?
Guinness House.
Guinness House, coś tam. Polecam, naprawdę polecam. Piwo na samej górze, na 7. piętrze smakuje najlepiej. Moja żona nie była przekonana do Guinnessa nigdy w życiu, ale jak tam pojechaliśmy i spróbowała, to chciała drugie, jak nigdy. Także ciemne piwo Guinness, pyszne. Najważniejsze, że nie jest ciepłe, tak jak w niektórych restauracjach. A tak w ogóle chciałem wam powiedzieć, że dostałem parę bardzo fajnych komentarzy. Śmieszą mnie one nieziemsko, że Gessler się znalazł i w ogóle nigdy nie powiedziałem, że jestem znawcą jakimś tam nie wiadomo jakim jedzenia. Lubię jeść i po prostu pokazuję to, co lubię robić. Nie jestem żadnym Gessler, nie jestem Makłowicz nie jestem nic z tego poziomu, ale staram się przekazać wam swoje opinie na temat jedzenia. I jeżeli piwo jest ciepłe, piwo jest ciepłe. Jeżeli kotlet jest cienki, kotlet jest cienki. I tyle. A jeżeli mówię, że nie ma możliwości zapłaty kartą, to nie ma możliwości zapłaty kartą. I ktoś mi tam pojechał, że przecież pisze, że przelew. Nie pisze, tylko jest napisane, kochana. Jeżeli chce. A jeszcze mi pojechała taka pani, że nie potrafię mówić ani czytać po angielsku. Przyszła właśnie przystawka nachosy z szarpaną wieprzowiną. Pierwsze wrażenia, bardzo mała porcja. Jak kiedyś to był talerz wielki, talerz uszczerbiony w ogóle. Ale co tam? Będziemy próbować. Jest... Wieprzowina wygląda całkiem, całkiem. Powiem szczerze, spróbuję ją pierwszą. Bardzo dobry barbecue sos. Wieprzowina taka jak dawniej. Pyszna, pyszna, po prostu pyszna. A zobaczmy, co tu jeszcze jest. Sosik, śmietana. Spróbuję te jalapeno. Czy wypali ryja? Powiem tak, małe, ale świetne danie. Naprawdę dobre.
Ile ona kosztuje, ta przystawka?
Nie wiem.
No, masz menu w telefonie.
To ja napiszę, bo na pewno znajdę. Spróbujmy samego mięska. Fajne, cieplutkie. Klejący sos barbecue, taki amerykański. Jalapeno. Same. Super. Bardzo fajne.
A jest awokado?
Nie ma awokado.
Powinno też być.
Jest ser, śmietana, nachosy.
A, nie ma awokado. Powinno być.
Biedne. Biedne, małe, ale smaczne. Bardzo dobre. Oczywiście do każdego dania głównego przychodzą sałatki. Jest bar sałatkowy. Nie będę nagrywał, bo tam ludzie siedzą i ten jedzą, ale nielimitowane sałatki, także moja żona sobie wzięła jakieś otręby, nie wiem, ziarno dla kur, buraczki, śmietana i jakieś coś okrągłe, to się nazywa ten, nie lentilki, chickpeas, cieciorka, ciecierzyca i jakieś, nie wiem co to jest, to pomarańczowe, jakieś otręby, nie wiem co to jest.
Cieciorka. Bacon flavors. A to jest dried onion.
A, czyli cebulka przysmażona i jakieś otręby, ziarno dla kur.
No i oczywiście nachosy to jest mojej żony ulubione danie. Nie wiem, czy wiecie, moja żona uwielbia Pringlesy. Lubi też, przepraszam, Doritosy z sosem i musi być też to sos ostry.
Nie, Doritosy uwielbiam. Ostry.
Ja nie przepadam, ale to jest naprawdę fajne, to jest naprawdę świetne danie. Jako przystawka. Nie będę tego wcinał nie wiadomo ile, bo jak przyjdą żeberka, to nie będę mógł wcisnąć, ale wygląda to mega i smakuje tak samo dobrze. I jest. Dokopaliśmy się do guacamole. Świetne danie. Powiem szczerze, że nie jestem zawiedziony. Tak samo jak kiedyś, tak samo dobre. Czyli sieciówka Harvester nadal robi dobre rzeczy. Zobaczcie na to. Żebereczka, żeberunia, kukurycka, sałatka i frytaski. Po prostu niebo w gębie. Powiem wam tak, sałatka świetna, świeża. Jeżeli chodzi o buraki w occie, nie przepadam, ale da się zjeść, fajne, twarde. Ale te żebereczka. No i oczywiście mojej żony fryteczki i burgerek. Co to za burger? Co to, co to, co to, co to?
Normalny wołowy, ale nie wiedziałam, że jest o, cheeseburger, ale nie wiedziałam, że jest boczek. Jestem zdziwiona.
O, wygląda mega, powiem ci. Jak zawsze sałata, pomidorek, wszystko świeżutkie. Mega ten burger wygląda, powiem ci. No dobra, testujemy.
No, powiem ci, że wyglądają mega te żeberka.
Tak, zamówiłem sobie w sosie barbecue, także testujemy sosik. Ten sam sos co w tym szarpanej wieprzowinie. Słodko, taki pikantny, barbecue amerykański. Frytki ziemowe. Domowe ziemniaki, chrupiące. Słyszysz to? Fajne, gorące. Dobra, bierzemy się za żebro. Ja tak ogólnie jestem taki, że żrem palcami, bo mam artretyzm w łapach i ciężko mi jest utrzymać nóż i widelec. Więc nożem to tylko przekroję tutaj.
Wow.
Już widać, że to po prostu odpada od kości. Zróbmy tak. Żebereczko.
Pokaż, ile mięsa.
No ile mięsa może być na żeberku? Tak naprawdę skóra i kość. Ale próbujemy. Bardzo dobre. Schodzą od kości, jak zresztą widać. Soczyste. Nie są robione w marynacie niestety, tak jak kiedyś. Że po prostu te żeberko bez tej całej posypki sosowej smakuje tak sobie. Takie ten, ale z sosem świetne połączenie. Same w sobie bez sosu. Nie zamawiajcie, nie róbcie tego błędu, bo nie mają tak naprawdę żadnego smaku. W sosie tak, bez sosu absolutnie nie. Także Ale tak, mega. Będę uwalony, to bardzo mi przykro, ale tak właśnie jem. Jeżeli chodzi o przejęcie tutaj Harvestera, przejęcie George'a Stevensona przez Harvester. Oni dołączyli do sieciówki, albo sieciówka ich przejęła, nie wiem. Także George Stevenson kiedyś dawał żeberka, tak jak są tutaj, pełen rak żeberek. Przejął to Harvester i porcja od razu się skurczyła do połowy. Uplułem się? Porcja od razu skurczyła się do połowy. Dlatego przestałem tu chodzić tak naprawdę, bo uwielbiałem te żeberka i przychodziłem tu tylko na nie. Teraz znowu wracają do porządnych porcji, słusznych porcji. I chyba zacznę znowu tu. Chociaż nie, ja robię w domu lepsze żeberka, powiem szczerze, tylko ja robię je z imbirem, z miodem. Te są fajne, ale ja bym zrobił je troszkę inaczej. Ja bym zostawił je w zalewie jakiejś ze smakiem, żeby to żeberko przeszło czymś, bo tak naprawdę bez tego sosu ono jest żeberkowe. Nie ma żadnego innego smaku, także polecam, polecam, polecam. A jeszcze przy okazji żona mnie prosiła, żebym spróbował tego burgera i odgryzł boczek, bo ona nie lubi boczku. Zobaczcie, ten boczek tak tu wystaje fajnie, ale to jest mega, powiem ci. Leje się? No nie, nie jest tłusty.
Jeszcze nie przegryzłeś.
Tłusty wcale.
Umiesz ugryźć, powiem ci.
Tak jak w tej piosence Rapa para, miał ryja jako para. Boczuś fajnie wysmażony. Wołowina troszeczkę za sucha, troszeczkę za bardzo wysmażona.
No.
Pomidorek bardzo wyczuwalny. Sałata, świeżutka, kruchutka. Cebulkę to czułem? Nie wiem, nie znalazłem. Sos, zobaczcie, ile tego sosu jest. To jest po prostu mega. No i ten boczuś fajny, fajny, naprawdę fajny. Jeden z lepszych burgerów, powiem ci. Jaki jadłem. Dodałbym to oczywiście coś od siebie, jakiegoś pleśniaka, coś tam, coś tam. Nie ma ogórka żadnego, ale zjadliwy. Powiem ci, że dobry. Jak, kochanie? Jak ci smakuje? Ale ty się błyszczysz po tej kosmetyczce. Jak psu ten. Sierść.
Dobry. Bardzo mocno czuć smak wołowiny. I ty mówiłeś, że za dobrze wypieczone, a ja właśnie chcę za dobrze wypieczone, bo ja nie lubię koloru.
Nie no, dla mnie wołowina, zobaczcie, jest naprawdę zacny kawał mięsa tutaj. Zacny, ale suchy. Ja lubię wołowinę, która...
Nie, nie jest suchy. Jest well done, ale nie jest suche.
Tak, tak właśnie. Ja lubię wołowinę, która jest, jeszcze ma w sobie soczek krwiowy.
Że po prostu z tej wołowiny jeszcze kapie. To jest taki, no, wysuszony. Jest okej, bo jest tu dużo sosu, jest pomidory, jest smaczny, ale no nie, no.
Jest bardzo smaczny.
Dobra, jak ktoś lubi bardzo wypieczone, jak najbardziej. Ja wolę troszeczkę, żeby z niego ciekło.
Możecie sobie oczywiście tam poprosić wypieczenie, jak chcecie.
No tak, ale to nie jest moje danie, tylko twoje.
No tak, dokładnie.
Tobie smakuje?
Smakuje.
No i bardzo dobrze. Tak jak mówiłem, dobrze wypieczone, no i zobaczcie na to. Jest praktycznie czarny, grillowany. Super, naprawdę super. No i ta sałata, zobaczcie tę sałatę. Ona jest tak świeża, jakby dopiero co ją z pola zerwali. Boczuś, ja ci skubnę ten boczek, co?
Weź, ja nie lubię boczku.
Zobaczcie, boczuś. Rewelka, po prostu rewelacja. Znaczy, jadłem lepsze, ale jak na sieciówkę, blisko domu, jest ok. Dobra, żebra wciągnięte. Dobre, dobre, ale. Zawsze jest to ale. Kiedyś te żeberka leżały w sosie, podejrzewam, przed upieczeniem, że to wszystko mięso przechodziło sosem. Tutaj czegoś takiego nie ma. One kiedyś były czarne, dosłownie czarne od tego sosu, od tego spalenia na grillu. Tutaj nie wiem, co oni zrobili, po prostu chcieli chyba zadowolić większą, że można sobie wybrać albo taki smak, albo taki smak, albo można wybrać bez smaku. Bez smaku te żeberka smakują dosłownie jak żeberka bez niczego.
Ugotowane.
Ugotowane. Ale naprawdę fajne, polecam. Kukurydza. Kukurydza rozgotowana. Czyli była gotowana, leży w bemarze, czy w bemarze, czy jak to tam się nazywa. To jest po prostu papka. Nie ma struktury kukurydzy, jest rozgotowana zupełnie. Znaczy ja to zjem, bo ja lubię kukurydzę. Jeżeli chodzi o burgera, rewelka, żona nie zjadła, zostawiła. No tyle mięsa zostawiłaś.
<laughs> Za duży jest, jest za wielki.
No nie. Jest za wielki. Zobaczcie. To jest ser stopiony. Naprawdę kawał mięcha. Jak dla mojego wykwintnego podniebienia. Za suchy. Ale smaczny.
Masz tu jeszcze boczek.
Zjem, nie martw się. Także jeżeli chodzi o George'a Stevensona, Harvester, jako sieciówka, jak najbardziej polecam. Pojadłaś? Popiłaś? Frytka spadła, tak? Spadła frytka? No to najedzeni, napici, idziemy do domu. Mamy dosłownie 5 minut. Zobaczcie, niebo się robi takie różowe. Jest godzina 17. Mamy dopiero po obiedzie. George Stephenson, polecam jak najbardziej. Blisko, tanio, jak Biedronce. Zapłaciłem tyle, zaraz tutaj pokażę.
Nie wiem, czy pokażę właśnie, czy rachunek mi przejdzie, czy nie przejdzie. 54 funty z piwem. Także mi się wydaje, że nie jest źle na takie jedzonko. Najadłem się. Myślałem, że wiecie, jak na żeberkach sama kość i skóra, ale nie, najadłem się. Smaczne, blisko. Ech, i tyle. Mam nadzieję, że podobał Wam się taki przerywnik, bo jutro prawdopodobnie pojedziemy jeszcze do polskiej restauracji do Coventry. Jest ona mi bardzo zachwalana. Mam nadzieję, że będzie dużo lepiej niż w Polonii. No to dobra, dzięki za oglądanie. Jeżeli Wam się podobał mój kanał, proszę łapkę w górę i subskrybujcie mnie, bo większość z Was mnie nie subskrybuje. A to naprawdę pomoże w rozwoju mojego kanału. Dzięki za oglądanie. Nara!